Cześć, to PanKuba trzy. Dzisiaj sobie ogłosimy konkurs. To będzie zgadnij kod. To jest karta Champions League w selekcji podstawowej. Waszym zadaniem jest, yy, no to jak ja wam mówiłem, trzeba zgadnąć kod. Ten użytkownik to zgadnie najwięcej yy, znaków, dostanie ode mnie, czekajcie, dostanie ode mnie, już wam pokazuję, Kakę z y, kartę Limited Edition z Champions League jedenaście jedenaście. Tak to wygląda. Karta nie jest poniszczona. Wszystko ładnie. A tutaj były limitki. Porównajcie sobie sezon ten, ten sezon z tamtym sezonem. No dobra, nie będę już zanudzał. Tak więc ten użytkownik to zgadnie kod, dostanie ode mnie tą kartę. Ko a więc komentujcie, subskrybujcie, łapkujcie. Pozdrawiam Was, PanKuba i cześć.